A jeżeli chodzi o to, to ja, to ja z Adim rozmawiałam ogólnie wczoraj, dzisiaj popisałam i nie mam, nie mam do niego w ogóle żadnego żalu, że się, <laughs> że się wczoraj do mnie spruł. Widzę, ja się przejęłam bardziej tym, czy on faktycznie nie ma racji. Wiecie, naprawdę myślałam, że po prostu, że coś, wiecie, jest, zrobiłam nie tak, że on się po prostu, wiecie, ja nie lubię takich po prostu, nie lubię takich, e, ja nie lubię bardzo konfliktów, ja bardzo unikam konfliktów i nie lubię, jak ktoś myśli na przykład, że ja coś jakby działam mm, źle dla niego, czy coś. No, ale sobie wszystko wyjaśniliśmy i tyle, nie? Także Adi, na Adi spoko się zachowuje, nie ma, nie ma tutaj nic takiego e, złego, żeby się zaraz na niego obrażać. To się dziękuję, niech się bawi chłopak, jak tylko może w tej Tajlandii jest chamski, co wy? Normalny. Ale to nie ojciec dziecka Launo. A to ta dziewczyna jego ex, a. Farbujesz łaski, nie wiem. Czy jadę do Adiego? Zastanowię się, widzowie, zastanowię się, nie wiem, bo to dale, daleka droga. Ja musiałabym ogólnie to przemyśleć. Chciałam, ale Adi powiedział, że nie wiem, czy będzie miał czas. A ja nie wiem, czy, czy, chcę, czy chcę lecieć, jak ktoś nie będzie miał czasu.
Co się stało, kochanie?
Gosia, dziękuję, dobra, widzowie. Kończę, kończę pazurki i uciekam.
Podwinęło się, tak? Ojejku, ojejku, kotletu. No już dobrze.
Czy Polak odhaczony? Nie, no gdzie odhaczony? Mówiłam wam, tyle razy powtarzam, że między mną a Polakiem nic nie ma. <clears throat> Zrobić cytrynki? Dobra. Ja się dziękuję. Aj, aj, aj. Dobra. Widzowie, ja kończę, muszę skończyć pazurki. Ja się bardziej stresuję jutrzejszą konferencją. Będzie ją prowadził, prowadził Tazi, widzowie, a ja tyle głupot gadałam. Boże, wiecie co ja myślałam, że jak spotkam Taziego, to ja po prostu pójdę w inną stronę albo będę udawać, że ja to nie ja. Kurde, po tych głupich shotach, jak ja śpiewałam dla Taziego i spojrzeć mu w oczy, jeszcze będzie prowadził tę konferencję. Oh my god. Jezu, ja się, ja się jutro... Ja nie wiem, co ja zrobię. Nie wiem, to musi <laughs> ładnie wyglądać, Jezu. Ale wiecie, ja, ja po prostu... Ja mówiłam, dla mnie ogólnie, ja nie znam Taziego, wiecie, po prostu zrobiłam z nim te dwa zdjęcia, wstawiłam do, do piosenki, bo z, pod jedną piosenkę, znaczy najpierw wstawiłam jedno zdjęcie, bo mega mi się, ja w ogóle, Oglądałam tego Taziego walki. I było tak, oglądałam jego walki i było naprawdę, ja się tak ucieszyłam, jak go zobaczyłam, sobie patrzę, wychodzę z toalety, patrzę, Tazi stoi. No to strasznie się ucieszyłam, zrobiłam z nim to zdjęcie i chciałam dodać na TikToka, chciałam się pochwalić, że zrobiłam sobie z Tazim zdjęcie. I, i ludzie zaczęli mi tam pisać, że o, już wygrał milion i że gdzieś tam już zakochana jestem, coś tam, coś tam. No i ja sobie tak podkręcałam, mówię, bo miałam z tego bekę, że mi tak ludzie piszą, że od razu kogoś spotkałam pierwszy raz i od razu już bym chciała mu do łóżka wskakiwać, czy coś. Oczywiście nie mówię, że nie jest przystojny, bo jest, ale wcale nie miałam takich myśli, że mu do łóżka wskoczyć. <laughs> No, no i podkręcałam, podkręcałam, potem, potem się jeszcze rozkręciłam. <clears throat> Już mnie później poniosło. Poniosło mnie, jak śpiewałam czy coś, <laughs> czy jak mówiłam, że się zakochałam. To poniosło mnie totalnie. No i teraz będzie mi strasznie go głupio zobaczyć. Bo on na pewno wszystkie szoty dostawał na bank. Co ja teraz zrobię? Jak mam się schować na konferencję, na której muszę być? Nie przejmuj się tym, dobra. Pójdę z podniesionym czołem, będę udawać, że to nie ja. Jak coś, to powiem, że to a, a jaj. <laughs> A, będzie fajnie. No ale stresuję się, sukienka mi nie przyszła i ten... <clears throat> Nie doszła mi sukienka. Pazury mam na razie takie. Będę musiała dzisiaj szukać nowej. Dawaj, że nie pamiętasz. <laughs> No nie wiem, bo mnie oskarżą, że byłam po procentach wtedy. Oskarżą na siostrę bliźniaczkę? A to dobre, a to dobre. Karolinka też na mnie zganiała. Wiecie, ja pamiętam, jak wyszło to, że Karolinka pisała jakieś głupoty do, do Malika na, na odcinku Goatsów i ona powiedziała, że to ja wszystko pisałam. <sighs> Cześć Easy. O Irek, dziękuję za różyczki. Strasznie się stresuję. Dobra, widzowie, odpalę się później. Maro, dziękuję, muszę skończyć te pazurki. Jeszcze dzisiaj jeszcze muszę trochę podgarnąć, iść na trening i na solarium. Czy mam przygotowane coś na Ewę? Nie, nie wiem, może, może kupię lalkę jeszcze tego <clears throat> jakiegoś chłopa i powiem, <laughs> to kleję jej twarz, powiem, że mam jej lalkę, nie wiem. Nie wiem, coś wymyśliłam, ale to na pewno nie to. Muszę coś wymyślić grubszego w sumie. Bo Ewka mnie strasznie zdenerwowała. Czym się najbardziej stresuje?
Ech. No czym no? Tymi głupotami, co mówiłam w internecie. Wiecie, jak, jak to jest naprawdę... Poniosło mnie, żartowałam sobie, robiłam głupie zadania na live'ach, a potem spojrzeć komuś prosto w oczy, albo po prostu usiąść niedaleko, <laughs> to dopiero siara. <laughs> Boże, po co ja takie rzeczy robię? Teraz bierz na klatę to, co mówiłeś. No trzeba. A Ewka ogląda swoje TikToki zanim wstawi. Mi się wydaje, że nie. Oj siostra. Oj brat. <laughs> Szkoda, że ciebie nie ma. E, Pola chce się z nim połączyć, ale nie może. A na pewno chce? Bo będę zaraz uciekać, a i tak bitwy już nie zrobię. Muszę jeszcze ten... E, musimy ponosić konsekwencje. Boże, <clears throat> ale siara, ale będzie siara. Mm. Jezu. Nawet nie chcę o tym myśleć. To ja już wiem, co będzie normalnie na tej konferencji. O, oby, oby nie było, oby widzowie, mam nadzieję, że wszyscy zapomnieli o tych głupotach, co ja mówiłam. Oby. Oby nikt mi tego nie wypomniał. Jak nikt nie wypomniał, trzymajcie kciuki, żeby nikt nie wypomniał, żeby było wszystko w porządku. Ja i tak skłonię wszystko na Karolinkę w razie co, albo na was widzowie. <clears throat> Powiem, że wy mnie podpuściliście. Mm. <laughs> Na was widzowie pójdzie. <clears throat> Przykro mi. Eee... Czy rozłączyłam się z Edim, bo mnie zazdrość wzięła? Nie, po prostu y, ja już się rozłączam zaraz. Pazurki muszę skończyć, a chciałam jeszcze porozmawiać, bo widzę, że tutaj ludzie zaczęli się burzyć na czacie, a, a wiecie, ja to nie... Boże, jakby ja sobie z Edim nie mam złego kontaktu ogólnie. Jakby nie mam też mu za złe, że, że normalnie się napił wczoraj. <laughs> Tylko po prostu mówię, że...
Nie, ja bardzo chętnie
A, ale ludzie zaczęli się burzyć na czacie. Jaką Adi nieładną tak się... Co? <laughs> Dobra, widzowie, rozłączam.
i później dziewięćdziesiąt sekund na odpowiedź. Także mam, dziękuję Margareta. Mam
A mogę